Ta woda gdzieniegdzie się po prostu przelewa, wylewa się z tego stawu. Wylewa się ta woda na tą łąkę tutaj. A tutaj właśnie kiedyś można było chodzić. No i teraz też jeszcze można chodzić taką ścieżką wokół stawu, ale, ale właśnie jest tak wysoki poziom wody, że prawdopodobnie tylko do czasu. Natomiast tutaj znowu działalność bobrów. Tutaj znowu następne drzewo podcinane jest prze, przez bobry. I tam coś też bobry.